Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym zadaniu. Mamy tutaj taką liczbę dwa do minus trzeciej razy trzy do minus pierwszej w liczniku, w mianowniku dwa do minus pierwszej razy trzy do minus drugiej i to w nawiasie do potęgi zerowej. I teraz, to jest jedno zadanie z zadań podchwytliwych, bo nie musimy liczyć tego, co jest w środku, bo mamy do potęgi zerowej, więc wynik będzie jeden po prostu, bo cokolwiek do potęgi zerowej, trzy miliony osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, jakaś tam dalej liczba, do potęgi zerowej zawsze daje jeden. Po prostu to jest taki wyjątek, trzeba się go nauczyć na pamięć. Ale zobaczmy, co, co tutaj można by to policzyć, jeżeli byśmy nie, nie wiedzieli tego, że do zerowej. Tak to działa. dwa do minus drugiej to jest jedna druga do drugiej, czyli jedna czwarta. trzy do minus pierwszej to jest trzy pierwsze do minus pierwszej, czyli jedna trzecia, bo jak jest ujemna potęga, odwracamy ułamek. Dwie całe, dwie pierwsze i dwie pierwsze to jest jedna druga, jak odwrócimy. Czyli jak mamy dwa do minus drugiej, co nie, to jest inaczej. Dwie pierwsze, dwa to jest dwie pierwsze, tak, do minus drugiej, co z kolei jest, a ten nawias brzydki, dobra, tu nie ma minusa, żeby nie było. To z kolei do minus drugiej pozbywamy się minusa z wykładnika, zamienia się nam licznik z mianownikiem miejscami do drugiej potęgi, to nam daje jedną czwartą. Tyle, bo jeden do drugiej jest jeden, a dwa do drugiej jest cztery. Dlatego się wzięła stąd czwórka. No i z drugim z trójeczką to samo się działo, stało. I dwa do minus pierwszej. Ty, ale tutaj nie ma sensu w sumie tego liczyć, bo możemy to jeszcze lepiej zrobić, bo patrz. Tu jest dzielenie, czyli będzie, zostanie nam tak. dwa do minus drugiej, dzielenie to jest odjąć, czyli dodać jeden, to zostanie nam dwa do minus pierwszej. Dlaczego? Bo jak jest dzielenie, to się odejmuje, a minus dwa... O, napiszę to całe działanie. Czyli mamy tak, minus dwa, odjąć, bo kreska ułamkowa, ale mamy tę samą podstawę, dwa, dwa, minus jeden, czyli w nawiasie minus jeden. O, i tak będzie Wam najlepiej zrozumieć to. Razy trzy do minus pierwszej, odjąć, bo kreska ułamkowa, minus dwa, no w nawiasie, żeby te minusy się nie pomyliły. I to do zerowej. I nie musimy w sumie tego liczyć tak jak tutaj będzie szybciej. To już jest trzeci sposób, kurczę, na rozwiązanie tego zadania. Czyli mamy tak, dwa do potęgi minus dwa plus jeden, czyli minus jeden, razy trzy do minus pierwszej plus dwa, czyli trzy do pierwszej i całość jeszcze do zerowej. Czyli mamy coś takiego. dwa do minus pierwszej, no to jest jedna druga po prostu, razy trzy do zerowej. Czyli jak już nam się chciało to policzyć, to będziemy mieć trzy drugie do zerowej. No i teraz to jest po prostu jeden. Tyle.
Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, koniecznie daj łapkę w górę, podeślij to zadanie swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze. Zapraszam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemu. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je jak najszybciej wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Ewentualnie napiszcie, mm, czy coś było na przykład nie do końca zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, napiszcie to w komentarzach. Na każdy komentarz odpiszę z chęcią. Co więcej, możecie napisać w komentarzu cokolwiek, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia. Za najbardziej oryginalne komentarze dziękuję Wam serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.